Powiem wam, co do takich ten postanowień noworocznych, nie? Może to nie był koniecznie Sylwester, ale to było przed Wigilią, sześć siedem lat temu. Ja nie wierzę generalnie w postanowienia noworoczne, chociaż jeszcze chuj wie, no jakby wiecie, data była nieokreślona. W każdym razie przed Wigilią, można też powiedzieć przed Sylwestrem, no ale tydzień, no, więc mama powiedziała mi, ja cię kiedyś zabiję. Co to się nie stało. Także ja od tej pory nie wierzę w postanowienia noworoczne. No ale co kurwa, no ja pierdolę. Grałem se w lolka i że niby miałem z psami pójść talerze rozłożyć. Człowieku. Po co?
<laughs> Na chuj.
<laughs> Czy zacznę robić coś śmiesznego? Oj, byczku. Nie. Ale za to Luki zrobi coś śmiesznego zaraz, prawda Luki?
A co?
Nie wiem, daj jakiś swój popisowy numer. Może płetwala prosto do mikrofonu. I co zrobisz?
Ładuję manę.
Dobra, już skończ. Dawaj jedną gierkę w ligę na szybko, bo trzeba zajebać widzów, zanim wy, wy, wyjdę.
Ale dla kogo? Dla szerszenia?
Dla szerszenia, no. Daj szybko na ligę. Jeszcze zmieniłem tytuł.
No.
Teraz to już jest totalnie S, zobacz. O, mamy to, zobaczcie. Totalna dominacja. Jedna gierka i spierdalam na Wigilię. Wiecie co mówi Random Bruce, jak yy, streamuje dwanaście godzin i zarabia dziesięć dolarków? Dzień jak co dzień. <laughs> Ja pierdolę Z, ja pierdolę cokolwiek. Liga znowu. Dlaczego? Dlaczego nie grasz w te ciężarówki, co się dojeżdża do celu? Widzowie, jadę do celu. Oj, ktoś we mnie wjechał. Aaaa! Aaaa! Wjechali we mnie. Ale wjechali we mnie. Mida nie zabije. Jakiś frajer na Władimirze. Frajerów na Władimirze to trzeba jebać. Ale inaczej nie. Dobra, bot już skasowany, to free win.
Free win jak chuj ta gierka, przecież ten Jarvan nie ma rąk.
Dobra. Nie pofarmisz se kurewko w tej grze tą Kajsą.
Jarvan bot.
Dawaj, to kurwa jest moje. <laughs> Jaki hating na tą Kajsę.
<laughs> A ta super Kajsa to graliśmy nią kiedyś. Na sto procent.
Merry Christmas, everyone. Thanks Vlad for gifting me free L P.
<laughs> No nie, no wypierdalaj stąd. Oddawaj mi golda z tego kurwa solo.
S S. <laughs> S L P. Zad? <laughs> Zad to ci przeorałem. <laughs> This is so zad.
<laughs> Nie wiedziałem, że ludzie mogą się tak wkurwiać, jak im napiszesz.
<laughs> Gościu. <laughs> Rozjebani. Jak świeżaki.
Pierwsza gierka po Wigilii. Chłopy już nie wiedzą, co się dzieje.
<clears throat> Ja w ogóle na Lil Pipa grałem na tym topie, czaisz? Objawił mi się na topie, kurwa.
Bez kitu. <laughs> Objawił ci się link. A no tak, bo on jest ten. Po drugiej stronie już. Ma wieczny spoczynek.
No.
Pan wziął go do siebie, żeby grał mu tam koncerty. Czemu nie zostawił go nam, Bible Klump?
Dobra, ja cofam stąd kilku. O kurwa, co jest grane?
No musiałem uniknąć walki, wiesz? Bo mnie dojechała. Końcie, końcie, końcie!
<clears throat> Ty, pa, Kajsa nie dostaje obrażeń. O, pojebane.
Reportuj Wladimira, bo napisał, że mam raka mózgu.
Dobra.
No może nie napisał aż tak ostro, ale spytał tak. Dude, do you have brain cancer or something? Czyli, kolego, czy ty masz raka mózgu albo coś? Verbal abuse i hate speech.
No, już zreportowałem.
Ym, wishing me death.
O kurwa, Jarvan też się odpalam. To co? Hate speech i Verbal Abuse.
<clears throat> Dobra. No i gierka wygrana. sto widzów podwędzone. Kończę streamka, idę na swoją wigilię. Dziękuję bardzo, że byliście. Wesołych świąt wam życzę jeszcze raz. Szekler kropka p l, Adin, siema, O D T V, dziękuję. Serafeus Iwanet za subskrypcję. Yy, spociłem się, troszeczkę się spociłem, ale jakby kto się nie poci, nie? Powiem tak. Jak się spocisz, tak się wyśpisz. Eee... Żegnam was, widzowie. Życzę wam dobrej wieczerzy, pasterki i co tam jeszcze jest, prezentów miłych. Przede wszystkim zdrowia, spędzenia tego czasu wspólnie ze swoją rodzinką. Tak jest. Kocham was. Chcesz prezent? Sawashi? Masz. Czyściki do okularów Hilary trafiają do ciebie. Trzymaj, bratku.
Jak na eventach sportowych. Krzyczcie Hilary, krzyczcie Hilary, bo będę rzucał w tłum. Hilary! Hilary! To głośniej, lewa strona czy prawa? Oj, lewa głośniej, rzucam do, do lewej. Ale spokojnie, spokojnie, Hilary oddaje dzisiaj. Prawa też dostanie. Oj, tam ktoś z tyłu krzyczy. Co mówisz? Hilary! Pewnie, wariacie. <laughs> Zajebałem w monitor, ty, kurwa. I ostatni Hilary trafia do mojej kiermanki. Byłem na łyżwach tydzień temu, w tych skarpetach. No i wiecie co? Ja tak podnoszę nogawę, nie? Żeby ubrać łyżwę. I tu kurwa wystaje mi fryta przez tą nogawkę. Moja, normalnie moja fryta. I się tak, zakum- tak się zakamuflowała, że nikt nie widział. No nie? Wiesz, ubrałem łyżwę i jest, nie? Nikt nie widział. Dziękuję jeszcze raz. Wszystkiego dobrego. Widzimy się następnym razem. Cześć, cześć. Trzymajcie się.
Elo.
Jeśli wam się podobało dzisiaj stream, zostawcie serduszko. Pow!